No już dobra, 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 zatańcz tylko ze mną, rozpal zmysły me. Gdy będzie ciemno, dobra, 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 dla ciebie oszaleję, nie chcę innej, nie. Cudny aniele, oh, oh, na, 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 na. Oh, cudny aniele, aniele. Gdybym porwał ciebie, pofrunął po niebie, ty w ramionach mych, to co byś powiedziała? Oh.
Chciałabym, chciała.
A gdybym nalał ci rozkoszy cały puchar, czy wypiłabyś i co byś powiedziała? Oh.
Chciałabym, chciała.
Ja mógłbym wygrać dla ciebie tak wiele, aniele. No już dobra, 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 zatańcz tylko ze mną, rozpal zmysły me. Gdy będzie ciemno, dobra, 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 dla ciebie oszaleję, nie chcę innej, nie. Cudny aniele, no dobra, dobra, kręć się aż do rana, daj mi usta swe. Rozkołysana, dobra, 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 dla ciebie zrobię wiele, jeśli tego chcesz. Cudny aniele, cudny aniele. A gdybym wypłynął na ocean szczęścia, którym jesteś ty, to co byś powiedziała? O.
Chciałabym, chciała.
A gdybym w twoje oczy tak jak w ogień skoczył, czy zadrżałabyś i co byś powiedziała?
Siema, z tej strony Kermito, witam w cotygodniowej kronice. Jak widzicie, w tej kronice dodałem kilka takich smaczków dotyczących liczby graczy oraz liczby plemion. No głównie ta liczba graczy nas interesuje, bo wchodzimy w okres wakacyjny i tak więc z tego co śledziłem, to ponad sto graczy dziennie kończy grę. No wiadomo, że to musi z czasem wyhamować, ale wydaje mi się, że ten świat wcale nie potrwa mm, tak długo, jakby mogło się wydawać. Mamy niecałe sto trzydzieści tysięcy wiosek i poniżej ośmiu tysięcy gracza przecież gramy może no tak by wychodziło no z pięć miesięcy, tak? Także bardzo krótko, a już, mm, a już tak mało graczy. Dobra, jeżeli chodzi o pierwszą wojnę, to podsumujmy starcie Geh Speed kontra H O C K E. Obecnie od zawsze to jest pięćset pięćdziesiąt pięć wiosek do dwustu sześćdziesięciu ośmiu na rzecz Geh. Berety się rozpadły, tutaj W zeszłym tygodniu trzeba powiedzieć, że ze wskazaniem na H O C K E, jeżeli chodzi o ogólny bilans, no ale zobaczymy, jak to będzie po upadku tych graczy. Dobrze, więc teraz tak, jeżeli chodzi o kolejną wojnę, nieobliczalni, tutaj mamy większą zmianę, jeżeli chodzi o dyplomację światową, ponieważ szwadrony śmierci zachowały się, no wiadomo jak, przeszły sobie po prostu na stronę wroga. Także plemię z jakimiś tam tradycjami, ale tak jak widać nie mają żadnych oporów, żeby zdradzić sojusznika i przejść na stronę wroga. Także tutaj dyplomacja się trochę odwraca. Zobaczymy, jak sobie poradzą, będąc całkowicie w centrum Federacji Kontynentalnej. I tutaj zaliczam ich już po stronie nieobliczalnych do wojny i obecny bilans to jest dwieście sześćdziesiąt siedem do stu sześćdziesięciu jeden na rzecz właśnie tej nowej koalicji nieobliczalnych I S S. No i zobaczymy, jak to się będzie dalej toczyło, ale tutaj dosyć chyba zamurowany front albo nie było akcji, bo niespecjalna różnica w perspektywie do zeszłego tygodnia. No i podobnie rzeczy się mają, jeżeli chodzi o kolejny front, czyli W D K O S. Tutaj chyba W D, z tego co pamiętam, w zeszłym tygodniu przegrywał w stosunku dwa do jednego. Teraz ten stosunek troszkę się polepsza, zdaje się, a może nie, jest dokładnie taki sam praktycznie. Także to kolejny taki front, na którym nie było zbyt wielu przejęć w zeszłym tygodniu. No i tutaj ciężko w ogóle coś, coś więcej dodawać. Bardzo statyczna wojna. Dlatego przejdziemy sobie już do ostatniej wojny w tym tygodniu. No i tutaj, będąc osobiście obecnym na kontach w, le-, w Speed, w starciu przeciwko A P K, muszę powiedzieć, że leśni to jest po prostu zwyczajnie rzecz ujmując koalicja razem z A P K i Oramy. Tutaj gracze z leśnych przechodzili do Speed, wynosili informacje, później wracali sobie do A P K i od razu zaczynali akcję, akcję na Speed. Oczywiście to jeszcze być może, <laughs> można powiedzieć, że jeszcze nie świadczy o koalicji, ale ich koordynowane ataki na konta w Speed jak najbardziej już <laughs> powinno o tym świadczyć, dlatego dodaję ich tutaj po stronie A P K Oramy do jednej koalicji. No i po stronie Speed dodaję Slow i tutaj chyba już są wszystkie plemiona, jakie są. No jeszcze Gech. Gech tutaj nie ma na tej planszy, ale nasze plemię zostało dodane na takiej zasadzie do wyniku. Ten wynik to jest sześć sześć, także nic specjalnego, ale ogólnie pięćset osiemdziesiąt do siedmiuset dwudziestu jeden na korzyść Speed Legend R V F. Subskrybuj kanał, komentuj, lajkuj, odwiedź nasz fanpage na Facebooku, śledź naszego bloga. Dzięki za uwagę, cześć!